Słowo Boże na każdy dzień.
Bóg nie powiela swego dzieła w żadnym wieku. Ponieważ nadeszły dni ostateczne, wykona On dzieło, które wykonuje w dniach ostatecznych i ujawni całe usposobienie, które do niego należy w dniach ostatecznych. Mówiąc o dniach ostatecznych, odnosi się to do odrębnego wieku, co do którego Jezus powiedział, że na pewno doświadczycie katastrof, a także trzęsień ziemi, głodu i plag, co pokaże, że jest to nowy wiek i nie jest to już stary wiek łaski. Zakładając, że, jak mówią ludzie, Bóg jest niezmienny na zawsze, Jego usposobienie jest zawsze współczujące oraz kochające. Kocha On człowieka jak siebie samego i ofiarowuje On każdemu człowiekowi zbawienie i nigdy nie nienawidzi człowieka, to czy Jego dzieło nigdy nie mogłoby dojść do końca? Kiedy Jezus przyszedł i został przybity do krzyża, poświęcając się za wszystkich grzeszników oraz ofiarowując samego siebie na ołtarzu, ukończył On już dzieło odkupienia i zakończył wiek łaski. Jaki byłby więc sens powtarzania dzieła tego wieku w dniach ostatecznych? Czy samo to nie byłoby zaprzeczeniem dzieła Jezusa? Jeśli Bóg nie wykonał dzieła ukrzyżowania, kiedy przyszedł na tym etapie, ale pozostał kochający i współczujący, to czy byłby On w stanie doprowadzić wiek do końca? Czy kochający i współczujący Bóg byłby w stanie doprowadzić wiek do końca? W swym ostatnim dziele, zamykającym ten wiek, usposobienie Boga jest usposobieniem karcenia i sądu, w którym ujawnia On wszystko, co niesprawiedliwe, aby publicznie osądzić wszystkie ludy oraz udoskonalić tych, którzy kochają Go szczerym sercem. Tylko takie usposobienie może doprowadzić wiek do końca. Dni ostateczne już nadeszły. Wszystkie stworzone rzeczy zostaną zaklasyfikowane według swego rodzaju i podzielone na różne kategorie pod względem swej natury. To jest moment, w którym Bóg objawia wynik ludzkości i jej przeznaczenie.
Jeśli ludzie nie przejdą karcenia i sądu, nie będzie sposobu na obnażenie ich nieposłuszeństwa i niesprawiedliwości. Wynik wszystkich stworzeń może zostać objawiony tylko poprzez karcenie i sąd. Człowiek pokazuje swoją prawdziwą twarz tylko wtedy, kiedy został skarcony i osądzony. Źli znajdą się obok złych, dobrzy obok dobrych, a cała ludzkość zostanie zaklasyfikowana stosownie do swego rodzaju. Poprzez karcenie i sąd objawiony zostanie wynik wszelkiego stworzenia, tak aby źli mogli zostać ukarani, dobrzy wynagrodzeni, a wszyscy ludzie znaleźli się pod panowaniem Boga. Całe to dzieło można zrealizować jedynie poprzez sprawiedliwe karcenie i sąd. Ponieważ zepsucie człowieka osiągnęło swój szczyt, a ludzkie nieposłuszeństwo stało się nadzwyczaj głębokie, tylko sprawiedliwe Boże usposobienie, które składa się głównie z karcenia i sądu, a objawione jest w dniach ostatecznych, może całkowicie zmienić człowieka i uczynić go pełnym. Tylko to usposobienie może obnażyć zło i dzięki temu srodze ukarać wszystkich niesprawiedliwych. Dlatego takie usposobienie jest przesiąknięte znaczeniem wieku, a objawienie i ukazanie jego usposobienia wykonuje się ze względu na dzieło każdego nowego wieku. Nie jest tak, że Bóg objawia swoje usposobienie arbitralnie i bez znaczenia. Przypuśćmy, że Bóg, ujawniając wynik człowieka w dniach ostatecznych, nadal miał obdarowywać człowieka nieskończonym współczuciem oraz miłością i nadal miłować go, nie poddając człowieka sprawiedliwemu sądowi, ale raczej okazując mu tolerancję, cierpliwość oraz przebaczenie, a także przebaczając człowiekowi, bez względu na to, jak poważne są jego grzechy, bez odrobiny sprawiedliwego sądu. Kiedy więc całe zarządzanie Boże zostałoby doprowadzone do końca? Kiedy usposobienie takie jak to byłoby w stanie doprowadzić ludzi do odpowiedniego miejsca przeznaczenia ludzkości? Weźmy na przykład sędziego, który zawsze jest kochający, sędziego o życzliwej twarzy i łagodnym sercu. On kocha ludzi bez względu na zbrodnie, które popełnili. Jest kochający i wyrozumiały wobec nich, kimkolwiek by nie byli. Czy w takim przypadku będzie on kiedykolwiek w stanie wydać sprawiedliwy werdykt? W dniach ostatecznych tylko sprawiedliwy sąd może sklasyfikować ludzi według ich rodzaju i przenieść człowieka do nowego królestwa.
W ten sposób sprawiedliwe Boże usposobienie karcenia i sądu doprowadza do końca cały wiek.
W ostatecznym dziele zakończenia wieku Bóg w swym usposobieniu karci. Ujawnia całą niesprawiedliwość i jawnie sądzi wszystkich ludzi, doskonaląc tych, którzy prawdziwie Go miłują. To usposobienie może zakończyć wiek. Nadeszły dni ostateczne, całe stworzenie zostanie sklasyfikowane według natury i rodzaju. To jest moment, w którym Bóg ukazuje los i przeznaczenie całej ludzkości. Bez sądu nieposłuszeństwo i niesprawiedliwość ludzi nie mogą zostać obnażone. Tylko przez karcenie i sąd ujawni się los stworzenia i cała prawda o człowieku wyjdzie na jaw. Zło będzie ze złem, dobro z dobrem, zło zostanie ukarane, dobro nagrodzone. Ludzie będą sklasyfikowani według rodzaju, zostaną poddani władzy Boga. Zepsucie ludzi osiągnęło swoje apogeum. Ich nieposłuszeństwo jest tak wielkie. Tylko Bóg w swoim sprawiedliwym usposobieniu poprzez sąd i karcenie może zmienić ludzi, uczynić ich pełnymi, obnażyć zło i ukarać niesprawiedliwych. To usposobienie wskazuje na znaczenie wieku. Bóg ujawnia swe usposobienie przez wzgląd na dzieło w każdym nowym wieku. I nie jest to przypadek pozbawiony sensu. Tylko przez karcenie i sąd ujawni się los stworzenia i cała prawda o człowieku wyjdzie na jaw. Zło będzie ze złem, dobro z dobrem, zło zostanie ukarane, dobro nagrodzone.
Ludzie będą sklasyfikowani według rodzaju, zostaną poddani władzy Boga. Gdyby w dniach ostatecznych, gdy ujawnia się los człowieka, Bóg wciąż okazywał współczucie i miłość, nie osądzając, lecz tolerancyjnie wybaczając ludziom, niezależnie od tego, jak wielkie byłyby ich grzechy, to kiedy skończyłby się jego plan zarządzania i kiedy człowieka spotkałby zasłużony los? Tylko przez karcenie i sąd ujawni się los stworzenia i cała prawda o człowieku wyjdzie na jaw. Zło będzie ze złem, dobro z dobrem, zło zostanie ukarane, dobro nagrodzone. Ludzie będą sklasyfikowani według rodzaju, zostaną poddani władzy Boga. Tylko sprawiedliwy sąd może sklasyfikować ludzi według rodzaju i wprowadzić ich do nowego królestwa. Sprawiedliwe usposobienie Boga doprowadzi zatem ten cały wiek do końca.